Witam Strzelce na czytaniu na listopad. Witajcie. E, bardzo Wam dziękuję, kochani moi, za Waszą obecność na kanale, za Wasze lajki, komentarze, ciepłe słowa, cudne emotikonki, e, za polecanie filmów e, swoim znajomym. Jestem ogromnie za to wdzięczna. To rozwija kanał, to daje mi motywację do pracy. I to jest po prostu piękne z Waszej strony. Kochani, przechodzimy do Waszego czytania. Zobaczmy energię miesiąca dla Was. Dziesięć mieczy. Coś się kończy, coś się zaczyna. Co będzie w takim razie wyzwaniem? Rycerz kielichów. Co odchodzi do przeszłości? Paź pentakli. Do czego dążycie, kochane strzelce? Eremita. Co jest w podstawie czytania? Królowa Pentakli. Co idzie w najbliższym czasie do Was? Dziewięć kielichów. Wasza energia w miesiącu listopadzie. Dwie buławy. Co przychodzi z zewnątrz? Rycerz mieczy. Wskazówka bądź rada dla Was. Diabeł. Ach, ten diabeł tu się bardzo często pojawia w tych listopadowych czytaniach. Dobrze. Dopowiedzmy sobie tego diabła jeszcze. Siedem kielichów. Mhm. Energia, z jaką kończycie w miesiącu listopadzie. Głupiec. I z jaką wchodzicie w miesiąc grudzień. Dziesięć buław. Dużo pracy, dużo obowiązków, zmęczenie fizyczne. Ok. No to lecimy od początku. Yy, energia miesiąca dziesięć mieczy. Kochani, dziesięć mieczy mówi o końcu czegoś. Doszliście do ściany z jakimś projektem, pomysłem, z czegoś nie udało się do końca, przez co przebić, tak? I w związku z tym jako wyzwaniem dla Was w miesiącu listopadzie jest otwarcie swojego serca, Mimo tego, że jest trudno, mimo tego, że zakańcza się pewien cykl, wy będziecie wchodzić tutaj powolutku, dobijać jak gdyby do swoich urodzin, więc ten czas listopadowy jest dla was trudny, bo on zakańcza ten rok przed waszymi, waszą datą urodzin. I macie prawo czuć cykliczność, koniec cyklu i to jest naturalne, kochani moi. Nie ma się tym co przejmować. To wyczerpanie, to zmęczenie, to dobicie no ma, ma prawo za, zafunkcjonować, tak? Wyzwaniem dla Was będzie wykrzesanie z siebie trochę radości, otwarcia serca, oferowania coś od siebie, tak? Komuś innemu, może zakochanie, może przyjęcie jakiejś oferty, która też do Was przyjdzie w formie relacji lub też jakiejś, jakiejś propozycji nowej pracy. Zobaczymy, dopowiemy to sobie za chwilę. Do przeszłości odchodzi jakaś inicjacja, jakiś początek, początek czegoś, co miało miejsce już w dalekiej przeszłości. Coś rozpoczęliście, jakieś, jakieś przedsięwzięcia materialne, żeby sobie coś polepszyć, tak? Ten początek został zainicjowany i on już przechodzi powoli do przeszłości. W podstawie macie waszego czytania chęć ugruntowania swoich zarobków, tak? Swojej pracy, żeby czuć satysfakcję z tego, co robię, żeby mieć radość z tego, co robię, żeby mi to przynosiło właściwe profity. Królowa Pentakli to jest um, mała cesarzowa, która przynosi komfort, która charakteryzuje się właśnie opiekuńczością, to jest archetyp matki, więc może dla niektórych strzelców tutaj bardzo głęboko gdzieś uwarunkowania są, żeby być tą mamą taką prawdziwą, dobrą, którą na wszystko stać i która tym swoim dzieciom zapewnia wszystko, co im jest do życia potrzebne. A może gdzieś tutaj są braki i stąd ten, te dziesięć mieczy, tak? W głowie i w sercu macie bardzo głębokie przeświadczenie, że dużo już w życiu doświadczeń zebraliście i że rozumiecie tą cykliczność i że po przemyśleniu, po dodaniu tych wszystkich doświadczeń, po wyciągnięciu jak gdyby lekcji z tych doświadczeń, które już macie w swoich zasobach, tak, dokonacie pewnej rewizji, która pomoże Wam zobaczyć światełko w tunelu i ruszyć do przodu. Bardzo piękna, mądra karta.
Do najbliższej przyszłości przychodzi do Was dziewięć kielichów. Te dziewięć kielichów chyba mieliście już w czytaniu na pełnię w Baranie. E, więc poczujecie chyba z tymi swoimi, z tą końcówką, że wszystko przebiega prawidłowo, że życie jest piękne, że jesteście w przepływie. E, wy będziecie mieć dalej mnóstwo planów, mnóstwo pomysłów. E, będziecie chcieli podążać w jakieś nowe pionierskie drogi, nowe działalności i bardzo fajnie. Planujecie sobie, spokojnie siedzicie, wyobrażacie, manifestujecie, planujecie nowe, nowe kreatywne projekty. Przychodzi do Was z zewnątrz energia rycerza mieczy, więc przyspieszenie tej energii, tak? Ta stagnacja się kończy i powoli energia zaczyna się rozkręcać. Przynosi zmiany, trzeba się z tymi zmianami zmierzyć, załatwić sprawy, które mają być załatwione, teraz już natychmiast zero-jedynkowo. Rycerz mieczy nie czeka. Rycerz mieczy przynosi energię, gdzie trzeba wskoczyć w wir wydarzeń, tak? <clears throat> Rada dla Was. Diabeł i siedem kielichów. Tak coś słyszę. Nie trać czasu na fantazjowanie o rzeczach, które w tej chwili są dla ciebie niedostępne. I ty zdajesz sobie sprawę, że te marzenia są wielkie oczywiście i one mają dalekosiężne plany, bo tracisz czas. W siedmiu kielichach jest rada, żeby złapać ten, który jest najbliżej i który najszybciej przyniesie ci efekt, tak? Fantazjowanie, marzenia, siedzenie w tych, w tych, tych fantazjach dobrze nie robi. To jest strata czasu. Tu ten diabeł mówi, to cię wiąże, to, to przynosi ci toksynę. Ale dopowiedzmy sobie jeszcze do tego diabła, czy ja dobrze to interpretuję, bo może jestem w błędzie. Mhm. Tak, właśnie to fantazjowanie nie pozwala ci ruszyć do przodu, nie pozwala tym planom skrystalizować się precyzyjnie, tak? Mamy dwie buławy, które mówią o tym, że zastanawiam się, którą drogę wybrać. Więc prośba jest, żebyś wybrał tą łatwiejszą, ta, która jest, nie przyniesie ci smutku i rozczarowań w momencie, kiedy nie uda ci się osiągnąć tego, na czym ci zależy, tak najbardziej. Rozsądnie, mierz siły na zamiary, tak? Tutaj jest taki przekaz w tej, w tej wskazówce i w radzie. Wychodzicie z energii, wchodzicie, jak gdyby kończycie miesiąc nowym początkiem, nowymi pomysłami, nową nadzieją, zaufaniem w to, że wszechświat was dobrze prowadzi.
Wierzycie w to, jesteście zaangażowani całym sobą w to, co przynosi Wam życie. I bardzo pięknie, bo tutaj widzicie w tej pozycji pionowej mamy dziewięć kielichów, czyli radość z życia tu i teraz, wiarę w to, że jestem na dobrej drodze, że naprawdę jestem w sile, w mocy, wierzę w siebie, wierzę w to, że jestem zaopiekowany i że sobie poradzę. I dwie buławy, które mówią o tym, że w podstawie mamy my jako my tworzymy nowe projekty, nowe plany. Tylko ważne, nie mm, zagłębiaj się za daleko w tych swoich marzeniach. Yy, zrób sobie mm, taką rozpiskę, na czym ci w tej chwili najbardziej zależy i co jest najszybciej dla ciebie do osiągnięcia, bo to cię podbuduje, tak? To ci da paliwo do następnego kroku, to ci da um, radość z tego, że udało się, tak? I to powoduje, to jest motorem do dalszych działań, do dalszej kreatywności. To ci nie odbierze siły, to ci nie odbierze y, wiary, tak? I zaufania w to, że ten wszechświat cię dobrze prowadzi. Um, Ty chcesz wszystko, tu z zewnątrz przychodzi ta energia szybka, która, zobaczymy, jak sobie tutaj z nią poradzić. Tak, ona przynosi jakieś nowe decyzje, rzuca cię na nowy teren, na nowe środowisko, na nowe zadania, których być może jeszcze nie tknąłeś, a będziesz musiał szybko podjąć decyzję. I będziesz się zastanawiał, czy pójść starym, utartym sposobem, czy pójść w tą pionierską drogę, tak? dziesięć buław na końcu grudnia. Hmm. Zobaczmy, czy to jest. Dla osób, które mają jako partnera osobę bardzo autorytatywną, bardzo konserwatywną, która nie znosi sprzeciwów, nie zmienia swojego sposobu myślenia, niełatwo ją przekonać do swoich pomysłów. Będziecie zmęczeni tymi potyczkami właśnie z takim cesarzem, który wie lepiej, który jest, no, można by powiedzieć nawet czasami despotą. <laughs> Więc tutaj na początku grudnia może być z kimś takim wam nie po drodze, tak? Dlaczego wyzwaniem jest rycerz kielichów? Co on chce wam przekazać?
Po to, żeby twoja intuicja się pobudziła, żebyś zmierzał we właściwym kierunku, żeby ten kompas zaprowadził cię na właściwe tory, potrzebne jest otwarcie serca. Nie zamykaj tego serca, nie bądź zatwardziały, strzelcu. Dla siebie również, tak? Dla siebie również. Um, to otwarcie serca jest też potrzebne po to, żeby przegonić pewne lęki i obawy gdzieś głęboko skrywane. Daj sobie trochę radości, wyjdź do ludzi, spotykaj się z ludźmi. Um, pokaż im, że są dla ciebie ważni, tak? Co tutaj z tymi dziesięcioma mieczami jako energią miesiąca? No właśnie, pora wejść na nowy etap, kochani. Karta brama, piękna zresztą. E, trzy buławy. Mm. To jest zintegrowanie kreatywności z potrzebami serca i z waszymi marzeniami. Miejsce, w którym się znajdziecie w listopadzie, kończy jakiś etap i powoduje, że jesteście gotowi na sięgnięcie właśnie po swoje marzenia. Planowaliście to i w tej chwili będziecie mieli taką możliwość, dostaniecie zielone światło od wszechświata, poczujecie tą magię, poczujecie, że otwierają się przed wami jakieś nowe horyzonty, przekraczacie jakieś bariery do tej pory nieprzekraczalne. Zadzieje się magia, naprawdę. I to wszystko zadzieje się po to, żeby wam ustabilizować materialnie życie. Co ten eremita jeszcze chce wam tu podpowiedzieć? Tak, ten eremita rozpoczął, rozpoczął tę drogę do sukcesu i do spełniania marzeń. Głęboko w sobie masz przekonanie i słusznie, że wiesz, jak to działa. Masz ogromną mądrość wewnętrzną w sobie, strzelcu, i wiesz o tym, że mm, twoje marzenia, masz ogromną nadzieję, ogromne zaufanie też do wszechświata, że to, co się rozpoczyna teraz w twoim życiu, przyniesie ci sukces, zadowolenie, spełnienie marzeń. Co ten głupiec ci tutaj przynosi? No jakąś dodatkową sprawę, w którą jeszcze nie wdepnąłeś, tak? No właśnie, to samo jest tutaj z zewnątrz przychodzi. Coś tu przychodzi nowego. Ehm, ważne jest, ty się prawdopodobnie podejmiesz oczywiście tego, bo cię to zaciekawi i w tych dwóch ym, monetach mamy zapewnienie, że jeżeli będziesz elastyczny, Jeżeli sobie ten plan dobrze ustalisz, jeżeli będziesz dotrzymywał terminów, obietnic sobie i innym, to będziesz miał frajdę z tej działalności. Tutaj jest ćwiczenie swojej elastyczności, dostosowywania się do nagłych zmian nieoczekiwanych, które wokół Was się dzieją. I to, że Wam się to uda, sprawi, że rozkwitniecie i będziecie mieć ogromną satysfakcję z tego, tak? Dobrze. Zobaczmy jeszcze te dziewięć kielichów, które tu przynosi nowe pomysły, nowe pomysły. Coś ujrzy światło dzienne, co Cię bardzo uraduje. No popatrz, i jeszcze raz dziewięć kielichów. Nowe idee, nowe pomysły. Coś Ci przyjdzie do głowy lub coś się objawi, może coś przyjdzie z jakąś propozycją czegoś nowego w listopadzie, co bardzo, bardzo Cię uraduje, drogi strzelcu. Zobaczmy, co tutaj jeszcze podpowiadają nam karty z wyroczni dla Ciebie. No, weź głęboki oddech. Weź głęboki oddech, bo serce Ci przyspieszy. E, możesz nawet się przestraszyć tego, co tutaj będzie nowego. Będziesz miał obawy, czy sobie poradzisz, bo to mamy tutaj w tym, w tych dwóch e, monetach. Coś trzeba będzie pociągnąć dwutorowo e, i będziesz się zastanawiał, czy to Cię za bardzo nie obciąży. Mm. Możesz się próbować z lęku wycofać, tak? I tu w tym oddechu mamy bierz życie za rogi. Życie to są ciągłe zmiany, zaskakujące zmiany. To jest jedyna stała w naszym życiu. Te zmiany prowadzą do rozwoju, do podnoszenia naszych wibracji, do naszego rozwoju osobistego przede wszystkim, tak? Zmiany, jeżeli nawet są trudne, to one jednak nakierowują nas na właściwy tor i na właściwą drogę, która ma nas zaprowadzić do spełnienia marzeń, do stabilizacji. Więc weź głęboki oddech i po prostu przegoń ten lęk, te obawy, bo sobie tutaj naprawdę spokojnie możesz z tą nową sytuacją poradzić. I jeszcze mieć z tego ogromną frajdę i zabawę. Ważne jest współtworzenie, tak? Współtworzenie w takim swoim kluczowym przekazie w tej karcie. Mamy czterdziestkę, czyli taki, no, stabilność, bardzo, bardzo silną stabilność i współpracę z kimś, kto ma wiedzę jak sowa i ma właśnie giętkość ruchów jak gepard. Kreatywność, sztuka, inspiracja, urzeczywistnienie, manifestacja, to wszystko kryje się pod kluczem współtworzenie, tak? Um...
Jesteś w zgodzie, jesteś produktem <laughs> boskiej inspiracji. I teraz w tym czasie listopadowym będziesz w zgodzie właśnie z tą cudowną boską energią. I będą się tworzyć cuda. Jeżeli będziesz postrzegał swoje życie jako sztukę, którą tworzysz razem z Bogiem, razem z Wszechświatem, w cokolwiek wierzysz, że to natchnienie na ciebie spływa, to wiesz, że właśnie współtworzysz swoją rzeczywistość, a rezultatem może być tylko piękno i wdzięk. I tutaj jest też przygotowanie na miłą niespodziankę, która tu do ciebie zmierza. I te przebłyski twojej inspiracji na tę wiadomość, którą tu otrzymasz, tak, z zewnątrz, która do ciebie przyjdzie, będzie początkiem naprawdę wielkiego twojego sukcesu. Będziesz bardzo kreatywny w czasie listopadowym, bardzo kreatywny, zaangażowany i to właśnie doprowadzi cię do spełnienia twoich marzeń, tak? Właśnie ta kreatywność, którą w sobie mm, wzbudzisz. Zobaczmy, co jeszcze mamy tutaj z kart duchowych. No właśnie, podróż duszy. Zaczyna się podróż duszy w kierunku, który jest ci przeznaczony. Bardzo piękne czytanie, kochani. E, bardzo budujące, bardzo energetyczne czuję. E, no jedynie tutaj właśnie na, na wyjściu do tego grudnia um, możecie mieć, e, albo wy będziecie decydować o tym, że w jakimś waszym partnerstwie, w jakimś związku, w jakiejś umowie, a być może to jest również e, wasz szef, który daje wam umowę na nowe przedsięwzięcia, na nowe, na nowe zadania, które poczujecie, że was w pewnym sensie obciążają, tak? Obciążają fizycznie. Ale poza tym to wszystko jest pięknie. No trzeba się trochę napracować, żeby zyskać to, na czym nam zależy, prawda? Dopowiedzmy sobie, jeżeli podejmiesz to, to zadanie, no to zobacz, będziesz królem pentakli. Po prostu będziesz w komforcie materialnym. I o tym należy przede wszystkim myśleć, tak? A nie przejmować się tymi etapami, które cię do tego doprowadzą, bo ty sobie z tym świetnie poradzisz, Strzelcu. Wszelkie wskazówki i kierunki, które tutaj w listopadzie się rysują, mówią o tym, że naprawdę poradzisz sobie z tym natłokiem obowiązków, dwutorowością, dwoma etatami, dwoma zajęciami jednocześnie. Wręcz przeciwnie, nawet cię to nakręci, rozkręci i jeszcze sprawi ci frajdę, że tak świetnie sobie z tym wszystkim poradziłeś.
To wszystko dla Was, drogie strzelce. Dziękuję Wam bardzo. Życzę pięknych doznań w listopadzie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.